Cześć, z tej strony trener Daniel. Zapraszam Was do wideo instruktażu kolejnego, piątego już konspektu piłkarskich przedszkoli Legii Warszawa. Tym razem bajka Toy Story. Zaczynamy. Pierwsze nasze ćwiczenie to rozgrzewka chudego. Będziemy robili dwie długości naszego Animal Movements oraz dwie długości prowadzenia piłki. Wyznaczcie sobie możliwie jak najdłuższy odcinek na naszej podłodze, na dywanie. I zaczynamy. Słuchajcie, dwa nasze Animal Movements to dzisiaj słoń oraz niedźwiedź. Pokażę Wam te dwa elementy. Pierwsza pozycja, czyli słoń. Nogi proste, ręce proste na ziemi. I w tej pozycji staramy się przejść na drugą stronę. Hop, hop. Staramy się nie uginać kolan. Ok, wstajemy. I drugie nasze ćwiczenie, czyli niedźwiedź. Jesteśmy w takim podporze. Unosimy kolana lekko w górę i tak samo przechodzimy, aby kolana nie dotykały ziemi. I cały czas jesteśmy lekko nad poziomem naszej podłogi. Ok, po dwóch takich długościach przechodzimy do zwykłego prowadzenia piłki. Piłka blisko nogi, zaczynamy lewą nogą. Zatrzymuję piłkę, wracam prawą nogą. Jak najwięcej kontaktów z piłką. Hop. Ćwiczymy przez 10 minut. Powodzenia. Kolejne nasze ćwiczenie to zbieranie zabawek. Do tego ćwiczenia potrzebujemy 5 par skarpet zwiniętych w kulkę, porozrzucanych na naszym mini boisku oraz kosz, do którego będziemy musieli nasze zabawki zbierać. I uwaga, zaczynamy prowadząc piłkę po naszym polu. Na hasło człowiek trzeba jak najszybciej wszystkie nasze zabawki wrzucić do kosza i oczywiście ile trafień, tyle punktów zdobywacie w każdej rundzie. Zaczynamy. Cały czas piłka blisko nogi. Zmieniam oczywiście raz prawą, raz lewą, wewnętrzna, zewnętrzna część stopy i na hasło człowiek zatrzymuję piłkę i staram się wszystkie nasze skarpety wrzucić do naszego kosza. Rzucam raz prawą, raz lewą ręką. Hop. Mamy 5 rzutów. Ile uda mi się trafić, tyle zdobywam punktów. I druga progresja tego ćwiczenia. Tak samo nasze skarpety są na naszej podłodze. Troszkę dalej sobie ułożę. Tak samo prowadzimy piłkę, raz prawa, raz lewa noga. Na hasło człowiek muszę podprowadzić piłkę do naszej zabawki, wykonać 4 soltapsy, zabrać, wrzucić, prowadzę do następnej. Raz, dwa, trzy, cztery, rzucam. Aż wszystkie 5 rzutów oddam. Powodzenia.
Kolejne nasze ćwiczenie to mapa pokoju. Mamy 6 par skarpet, tym razem zwiniętych w kulkę. Ustawione w ten sposób jak u mnie, tworzą prostokąt i numerujemy je od 1 do 6. Numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, numer 5 oraz numer 6. Ustawiamy się w środku naszego prostokąta. Możemy poprosić naszego rodzica o pomoc, który będzie mówił nam, wskazywał numer, którego trzeba na razie tylko dotknąć. W środku wykonujemy nasze panowanie nad piłką, czyli sole taps. W kolejnej rundzie będzie to toe taps. I uwaga, na wskazany numer, na przykład 3, zostawiam piłkę, jak najszybciej dotykam, wracam. Znowu robię panowanie. Na kolejny numer 1, tak samo dotykam, wracam. Cały czas ćwiczę. Numer 5, dotykam, wracam. I druga wersja naszego ćwiczenia. Robimy panowanie nad piłką, sole taps i toe taps, tym razem mix, czyli 4 sole taps, 4 toe taps. Na wskazany numer, na przykład 2, z piłką prowadzę, zawracam i tak samo zaczynam nasze panowanie nad piłką. Ćwiczymy przez 10 minut. Pamiętajcie, bądźcie dokładni. Powodzenia. I ostatnia część naszego treningu. Tym razem poćwiczymy trochę technikę prowadzenia piłki podeszwą buta oraz przypomnimy sobie, jak wykonywać zwód step on. Mamy ustawienie tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Na pierwszym naszym odcinku wykonujemy przetoczenie piłki podeszwą buta. W jedną stronę jest to lewa noga. Staramy się jak najwięcej tych powtórzeń zrobić. Zatrzymuję się, nic nie zmieniam, zmieniam tylko nogę ćwiczącą. Prawa noga. Zatrzymuję. Na drugim odcinku przechodzę i tu robimy dwie długości prowadzenia piłki ze zwrotem step on, czyli prowadzę lewą nogą, zatrzymuję piłkę podeszwą buta, przeciągam za siebie, odwracam się za nogą, na której stałem. Prowadzenie prawa noga, przeciągnięcie, powrotem. Pamiętajcie, bądźcie dokładni, ćwiczymy dokładnie, jak najwięcej kontaktów z piłką, jak najwięcej powtórzeń. Im więcej powtórzeń wykonacie, tym lepiej Wam to będzie wychodziło. Powodzenia! To był nasz piąty konspekt do bajki Toy Story piłkarskich przedszkoli Legii Warszawa. Pamiętajcie, wykonujcie wszystkie ćwiczenia jak najdokładniej, nie spieszcie się, poproście rodzica o pomoc. I ważna rzecz, pomiędzy każdym ćwiczeniem wykonujcie nasze elementy Animal Movements jako naszą drogę do picia, czyli w tym konspekcie jest to słoń oraz niedźwiedź. Powodzenia! Pamiętajcie, że każdy nasz trening kończymy wspólnym okrzykiem. Spróbujcie wykonać go również w domu. Raz, dwa, trzy!
Legia!